Dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dicey Dungeons, Ravik. E, ostatnio robot, a dzisiaj, e, dzisiaj... Dzisiaj może znowu robot? Kurde, zobaczcie, został nam robot, została nam wiedźma i został nam błazen tylko bez e, czwartego rozdziału. Resztę mamy, kurczę, to jakby e, ciekawi mnie trochę wiedźma, ale z drugiej strony tym robotem całkiem nieźle szło, więc myślę, że e, możemy jeszcze raz tymże właśnie spróbować. Em, tym razem na przykład możemy zdobywać zamiast C P U to e, więcej ramu. <laughs> Taki wiecie, taki joke. Nieważne. Dobrze, wilczek, wysoka odporność na truciznę. Kojarzymy tego wilkeła. No i tu oczywiście e, lecimy, używamy, cudownie, cyk i błędzik. Kurde, tu za to strasznie głośno jakoś się wydaje. E, przed chwilą tak generalnie e, e, biorę się z nagrywania weekendami, nie? Więc e, jakby jak już siadam, cudownie, jak już siadam, e, to tak całkiem, w sumie to mógłbym się zregenerować. E, I tak też mogę zrobić. Tak, zregenerujmy się, zróbmy tak i zróbmy tak, jest po robocie, super. Okej, także no generalnie jak siadam, nagrywam, nagrywam kilka rzeczy naraz i przed chwilą, kurde, strasznie cicho miałem, e, tak miałem wrażenie, strasznie cicho ten dźwięk, a teraz tutaj patrzę, weszło Dicey Dungeons na tapetę i oj, proszę bardzo. Cyk, dobra, i teraz trzeba e, zwiększyć zasięg jackpota. Co to da? No. O jeden zwiększ, no to, to, że tak powiem, szału nie ma. No właśnie, okej. A, mogłem autorzut wykorzystać. Dobra, olać. Olać luzik, o, za pięć, pięknie. Teraz mogę wykorzystać mu autorzut. Na przykład pięć, yy, to cztery bym dostał. To bym go walnął za trzy, a zróbmy tak, czemu by nie. Znaczy nie, w sumie tak, tak i po robocie. Dobrze, pięknie, nie było tematu, słuchajcie, nie było tematu, wszystko działa. Pięknie, no dobrze, tak więc o, mamy plus dwa dodatkowego y, C P U slash RAMu. O Boże, ten kichacz. Mm. Myślę, że na kichacza to możemy chcieć um, iść później. Kurde, ten kichacz. Ach! Możemy chcieć mieć więcej troszkę tych, e, więcej troszkę e, tutaj wyposażenia wszelkiego. A, o, jeden. Nice. A, o, w ten sposób, super. Super, czyli możemy go po prostu pierdaknąć za pięć, tak też zrobimy, elo. Piękne rzeczy, no właśnie. Także tak to mniej więcej sobie tutaj wygląda, że moglibyśmy chcieć mieć dodatkowe tutaj skille. Mm, dobra, za piąteczkę, za czwóreczkę i się wywali. Nie wywaliło się, ale jaja. Yy, no dobra, to walniemy go tak i tutaj nie mogę. Okej, w porządeczku, trzy, trzy. Czyli jeszcze za trzy mi się obe... O, wow, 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 wow. O tym nie pomyślałem, a to głupio w sumie, że nie pomyślałem. Okej.
E, czyli ja już go mógłbym tutaj, prawda, skończyć, kolegę. I chyba tak trzeba zrobić. Tutaj a, nie szarżujmy, nie szarżujmy. Gdzieś tam zaraz jest kichacz. E, dobra, weźmy tak, super. Znaczy super, gówniane trochę, ale okej. Dobra, idźmy na kichacza, dwadzieścia dwa. Nie jest źle, aczkolwiek on ma, kurde, tutaj cwaniaczek e, ogarnięte. No i teraz mogę wziąć za pięć, nie? Gorsze jest to, że ta szóstka jest tak z dupy. No masakra, nie? Dobra, weźmy autorzut. cztery i jeden, okej. Um, dobra. A za jeden to możemy po prostu tak pierdaknąć. Tu możemy po prostu pierdaknąć w ten sposób. Nie, ja go biję, wiecie co? Ja go biję, nie będę się tutaj zastanawiał. Po nim chyba mi level wejdzie, dobrze myślę? O Jezu. O ja pierdzielę. Co tu się zadziało właśnie, proszę mi powiedzieć. Dobra, e, trzy, cztery, czyli dostałbym teraz jeszcze cztery i miałbym... Może tak zróbmy, wiecie co? Może tak też zróbmy, okej. Okay. Czy ja gościa mogę skończyć? Mogę gościa skończyć, dobrze myślę? Tu zrobimy w ten sposób. Nie mogę tego użyć teraz. No ale dobra, tak czy inaczej, tak czy inaczej, jakby kończymy gościa, tak? Super, dobra, jest, okej. Okej, w porządeczku, ja pierdzielę. Ale jak to, jakiego tu trzeba mieć cholera farta, żeby dostać dwie... To jest fajne. Żeby dostać dwie szóstki. Nie dość, że on potrzebował dubla jakiegokolwiek, żeby zmniejszać odliczanie na wszystkim, to jeszcze cholera trafił e, najlepszego chyba jakiego mógł. O, to jest nice. Zróbmy tak. Cyk, po robocie. No to normalnie się nie mieści we łbie. Okej, dwa oślepienia. To tam nie jest jakiś duży problem. Eee, co to może być? To było jeden. Okej, wspaniale. Czyli tu jeszcze dziesięć mogę. Eee, to cholera wie ile to było. Dobra, rzućmy tak. No okej, teraz rzućmy tak. To w sumie wyszło całkiem nieźle, spoczko. I łakamarniczka, znowu tutaj tylko oślepi. E, to to luz. To luz, skoro tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Cyk, po robocie, dziękuję. No i piknie, super, e, super. Z tego piętra wychodzimy w stanie y, idealnym. Połącz kostki, zadaj obrażenia i dodaj tarczę. Trochę dobre, ale gówno. Jak to się mówi, prawda? Mogę niby te kostki łączyć, nie?
Ile cokolwiek by mi to dało, no mógłbym wziąć tak tylko po to, żeby mieć, żeby zapełnić sobie tego slota. Skoro to i tak tylko jeden g -g golda. Mm, tego lepkorękiego można by było szybko tutaj, prawda, wyjaśnić. Też nawiedzony słoik to jest dosyć, e, dosyć szybki temat. E, no ten lepkoręki to nam jakiegoś damage'u nie za... Dobra, idźmy na razie tak, ze względu na to, że on tam nam damage'u nie zada. Nie wiem, dobrze, w sumie nie wiem, dobrze zrobiłem czy źle. Dobra, lećmy z koksem, po prostu się nie zastanawiajmy. Ehm... Trochę gówno. No właśnie. Nie mam odpowiedzi na szóstkę. Jak mi się wylosuje szóstka, to jestem w ciemnej dupie. Jezu, jak on ma... Aha, podwój truciznę, ale ja nie mam trucizny, halo. Ziomeczku, coś ci algorytm, e, prawda, nie, nie pyknął. Dobra, jest piąteczka. W porządku, za pięć wryło. Może być. Maksymalnie trzy. Aha, no dobra, no to teraz już będzie miał cwaniaczek. Okej, trucizna trzy, teraz dwa, w porządeczku, szósteczka, no, no nie. Za czwóreczkę to możemy zrobić w ten sposób. Mm, Okej, i za szósteczkę w ryj. Teraz pewnie będzie miało jak podwoić, no jak żeby inaczej, no w sumie cztery to niewiele, no ale generalnie zobaczcie, jakie on ma kostki, ja pierdzie. Dyszka, e, to nie jest nic dobrego, muszę przyznać. Ehm... Znaczy, bo ja bym chciał regenerację, nie? Ale czy ja jestem w stanie mu wtedy załomotać tyle, ile bym chciał? sześć, dwa, osiem i trzy to jest ideolo jedenaście. Cyk. sześć, dwa i trzy. Dziękuję. E, dziękuję. O to chodzi. No i pięknie. No i pięknie. E, po tym ziutku miałbym level up i mógłbym iść na tego łobuza. Zadaj obrażenia, weź nową kostkę, wartość plus jeden. Ale to zadaj obrażenia jeden, gówno trochę. Jeśli przeciwnik kostka, wartość kostki minus jeden, znaczy ta wartość kostki minus jeden to, to, to może troszkę kuszące, bo jeszcze łączyć nie łączyłem i to byłaby jakaś odpowiedź na szóstkę, nie? Mm, więc może to nie byłoby takie głupie. W porządeczku, strasznie szybko ucieczkę ma skubaniec. A więc lećmy w ten sposób, cyk i za szósteczkę. Więc może, może to by było coś, kurczę, muszę przemyśleć, cyk. E, cyk, w porządeczku za piąteczkę i za szósteczkę, why not, okej. No to w sumie powinniśmy go chyba wyjaśnić, nie? Bo on pewnie weźmie tak jest, on sobie ukradnie dwa golda, dwa go go golda, cyk, w porządku, za czwóreczkę.
Cyk. Za trójeczkę. O, jedyneczkę. Możemy połączyć tak śmiechem żartem, nie? Nie. Zróbmy tak. A i pa, a, dobra, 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 to nie było tematu, nie było tematu. Jakoś tak się zafiksowałem, e, ile jeszcze tutaj by mi było potrzebne do czego, że w ogóle nie zwróciłem uwagi. Użyj dodatkowej umiejętności jackpotowej. E, jackpotowej. Dobra, ja bym poszedł tak, ja bym poszedł jednak tutaj i chyba bym kupił tę wartość kostki minus jeden. Chociaż z drugiej strony... Nie, najpierw idźmy na tego łobuza. Zobaczmy, bo mi w sumie jeszcze ani razu nie użyłem tego łączenia kostek, nie? Cyk, cyk. E, dobra, i tu teraz trzeba się na chwilę zatrzymać i zastanowić. Tu walnijmy go tak, tu trójeczkę walnijmy tak, cyk. I czwóreczkę w ryj. Dziękuję. Więc jakby troszkę kusi, no. Tutaj mamy zadaj obrażenia, chami prosta, czas na bitwę, F U. E, dobra, no i tutaj ja bym chętnie gościa wyjaśnił. E, no właśnie, z szóstką nie mam co robić, nie? Możemy zrobić tak, w sumie to zróbmy autorzut. Why not? No ty teraz mogę sobie połączyć, cyk, i teraz za czwóreczkę to mu walniemy tak. Teraz mogę zrobić regenerację albo gościa. Dobra, weźmy regenerację i walnijmy go za sześć. Cyk. I zaraz powinniśmy kolegę wyjaśnić, ale on znowu walnie mnie. O Jezu, za osiem, za, o Jezu, za dwanaście. Czy to powinno być zabronione? Halo, ziomek. sześć, jeden. Generalnie gościu już oberwał, nie? Już oberwał, tu sobie weźmiemy jakąś tam regenerację. A tu za sześć wryło i elo. Okej. Okej, możemy sobie pozbierać, ale tutaj tak, tutaj mamy coś takiego, co może mi zmieni-, zmniejszyć totalnie. Tu mógłbym tą szóstkę zdjąć, nie? I wtedy miałbym... Mm, dobra, weźmy tak. Weźmy tak i nie będę kupował tego e, minusowania e, kostki. Dobrze. Złota rączka, krystalina. Ta krystalina to może być totalne gówno. Jeszcze najbardziej chyba się boję bałwana. Dobrze, następny za jedenaście, więc tak de facto dopiero jak ich wszystkich rozwalę. No ale dobra, idźmy na tego, na złotą rąsię. E, elo mordo. E, jak do tego dodam sześć, to będzie ideolo, więc się nie boję. Cudownie. W porządeczku, no to tak, szósteczka. A, tu jest parzysta. Się, się nie opyla trochę, tak szczerze. Tak zupełnie szczerze. Mm, a co z tą jedynką mogę zrobić? Tak szczerze, to nic nie mogę zrobić. A, zaryzykujmy sobie tak. No dobra. To też się nie opyla, ale... Znaczy w sumie o jeden, dzięki temu zadałem o jeden punkt obrażeń więcej w zasadzie. E, bo mieliśmy dodatkowy rzut kostką, więc w sumie? W sumie? Może być. Może być, nie ma tragedii. E, jak dodam sześć, to też nie wyjdę poza. Jak teraz dodam sześć, to wyjdę. E, to mi tam raczej mało potrzebne. To spoko. Tu za pięć możemy walnąć.
Czy ja bym chciał już tego użyć? Mogę chcieć. Zróbmy tak, ale weszło pięknie. Dobrze, więc w zasadzie czy ja bym chciał skończyć tutaj kolegę? Chyba tak, nie ma co się zastanawiać, trzeba kończyć jelo. A, dobra. Teraz weźmy te siedem do zdrowia, idźmy sobie na krystaliny. Okej. Oczywiście chcemy jak najwięcej ziutków tutaj pokonać, żeby jak największy poziom gdzieś tam sobie dobić. E, możemy połączyć kostki, tak szczerze, tym razem. I tu już szósteczka mi coś daje, bo za sześć mogę pierdaknąć. Tu mogę bardzo liczyć na to, że nie wyjdę poza. Super. To już dwa za pięć to już jest całkiem fajnie. E, walnijmy. I tutaj... Elo? Ej, pięknie. Mogę zrobić teraz sobie regenerację na przykład, albo jej pierdaknąć. To jej pierdaknijmy i walnijmy ją za trzy. Okej. Spoko, całkiem. Ona sobie odblokuje zaraz jakąś tam broń. Zadaj obrażenia, zamroź kostkę. Spoko. Spoko wodzo, bimbelino. W sumie te zamrożenia to na tej postaci wydaje mi się... O, piesek mi wody pije. Spoko. Eee, Okej. Na tej postaci w zasadzie to najmniej mnie, mi przeszkadzają zamrożenia. Bo to po prostu C P U też się liczy jako jeden, a nie na przykład jak wyrzucę szóstkę. W sumie to nie wiem, czy to nie jest trochę niedopatrzenie, nie? Bo jak wyrzucę szóstkę, to teoretycznie... Co to jest weź ponownie? Nie wiem, co to jest. To teoretycznie powinno mi sześć zabrać z C P U i wtedy zamienić na jedynkę, nie? Ale nie, tak nie jest. Więc jakby no spoko. Weź to dziesięć, no i teraz możemy dać autorzut w ogóle, tak śmiesznie. Szczerze dajmy ten autorzut, super. No i teraz zróbmy w taki sposób, że tu se pierdakniemy za osiem. Pięknie. Możemy sobie walnąć jeszcze tutaj za sześć. Te jedynki to w ogóle mi niewiele... Niewiele one mi tutaj dadzą. Dobra, zróbmy w ten sposób. Trójeczka. Teraz tak, tu możemy za sześć. Tu możemy za trzy. Tu możemy za jeden. I taki nie rozwalę teraz i tak, więc weźmy sobie regenerację na przykład. Bo z tym i tak nic nie zrobię. Okej. W porządku. I co ono teraz? Tutaj jakiś damage i zamrożenie. Tutaj se odblokuje i se weźmie co? Klątwę? Spoko. Może być, mordo. Eee, Okej. I teraz trzeba się wstrzymać i teraz zrobić tak, tak? Okej. A czy mógłbym chcieć spróbować? A dobra, weźmy tak. I jeszcze tak. Nie wyszło, dobra. O cholera. O kurde, nie przewidziałem tego. Ej, ale, ale się dałem. Ja pierdzielę. O rzecz, dziadu jeden. No naprawdę. Dobra, olać tą klątwę. Ta klątwa to jakby nie jest problem. Kurde, w ogóle zapomniałem o tej, o, o właśnie o klątwie de facto. Eee, sześć może być. Dobra, i to by było na tyle, słuchajcie. Eee, I co? I mogę gościa, gościówę wykończyć.
Ale mogę też spróbować tak. Cyk, tarcza zeszła. Aha, i teraz jak coś to ją walnie, będzie po robocie, tak? Ja bym chciał spróbować tego heala, no. Ale cały czas mi ta klątwa może nie zejść. Shit. No nie. No nie. No dobra, no. O, dobra, nie poszło. Dobra, super. To teraz zróbmy tak. I za jeden. Cudo. Teraz weźmiemy regenerację i uwalnimy tak. No i jest git. O, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, że ta klątwa się tam aktywowała gdzieś po drodze. Jest git. Weźmy tutaj te siedem. Zobaczmy, co mamy tutaj. Eee... Czyli co? Czyli to wymaga ode mnie czterech kostek, tak? Ale to rzuć! Czy to rzuć, czy ja je muszę... Ej, ja bym tak chciał zobaczyć, jak to działa, nie? Ja zapomniałem trochę, jak one działają. Dawno nie, nie grałem nimi. Ja bym chciał naprawdę zobaczyć podatność na ogień, spoko. Bym chciał naprawdę zobaczyć, jak to działa. Tak, to wystarczy, że ja rzucę. Okej. Okej. E, oczywiście za szósteczkę? Za szósteczkę. I się wysrało, więc za piąteczkę, spoko. A, czyli to tak może być, że a, może się odblokuje, a może nie. W porządku, on tutaj nieparzystymi sobie będzie żonglować, spoko luzik. Mm, w porządeczku. To mogę też zrobić autorzut. Jeszcze raz weźmiemy i teraz autorzutem i to się odblokuje. Zadaj obrażenia, dodaj losowy status. W ten sposób to działa. No dobra, w porządku. Eee... Wait. Tu. Może być tak, bo i tak z tą jedynką nie mam co zrobić. Trucizna. Mech. Tak. Na przykład tak. I walnijmy go jeszcze za pięć tym razem. Na razie nie bierzemy tego heala, bo w zasadzie jak go rozwalimy... Shit, teraz dostanę dużo na ryj. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Yy, w zasadzie jak go rozwalimy, to jest level up. Shit. Powiem tak, no może się to wysrać. Wszystko. Ale się nie wysrało. Nice. Zróbmy tak. Klątwa. Niech będzie klątwa. Yy, za trzy to możemy mu pierdaknąć tak. Cholera, że, ta że tą parzystą też tu chcą. Zróbmy tak. A jak tak? dwanaście. Ok. Dobra, to nic, no spróbujmy. A, wysrało się. No dobra, no i liczmy na to, że gościu trzy. O Jezu, jak dobrze, walnie mnie zaczęło. O, ale cudo. Ho, ho. Dobrze, trzeba mieć w tej grze trochę farta jednak. Ehm, dobra, to będzie level up, więc ja w zasadzie nie potrzebuję automatycznych tutaj rzutów. Mógłbym zrobić po prostu tak i tak, i elo. I autorzut zostawić na kolejną walkę, a tu mamy level up, pięknie. Super. E, licznik C P U. Zredukuj licznik C P U. E, to znaczy, to jest takie, no, możemy zrobić tak, ale nie wiem, czy to będzie mi potrzebne w ogóle, czy to wezmę. Użyj dodatkowej umiejętności jackpotowej. E, Weźmy to i tak szczerze o to, to mi się nie podoba. Ja bym wolał stałą wypłatę chyba. Ale ja już miałem stałą. O fuck. Bożem zrobił interes życia Stefan. Dobra, to nic. Lecimy sobie dalej. Piąte piętro, już tak blisko, tak blisko, a tak daleko. Papierowa rycerka, nie pamiętam babeczki totalnie. Za cholerę nie pamiętam. Dobra, panie Wikliniak. Panie Wikliniak. Ja tu mam z panem do pogadania, deczko. E, szósteczka. Szósteczkę, szósteczka. E, tak zupełnie szczerze. Można by było zrobić tak. Zrobić autorzut. Cyk. I teraz mamy sobie jackpocik razy dwa. Walniemy szczęśliwy strzał. Jeszcze jeden rzut. I teraz tak. Szósteczka. Czwóreczka i trójeczka. Yellow. dziewiętnaście. To tak, że tak powiem, szału nie ma. Szczególnie, że on mi tutaj też całkiem niezły łomot spuścił. Dobra, zróbmy tak. Cholera, i to się jeszcze fajczy. No powiem tak, dobrze nie jest, ale nie jest też źle. Zrobimy tak. I zrobimy sobie autorzut. Pięknie. No i teraz możemy go tutaj całkiem nieźle, rzekłbym, e, sponiewierać. Tu możemy zrobić tak. Możemy się troszkę uleczyć. Możemy też rzucić kostuchą. Czy to leczenie, tak szczerze, to kurde mi niewiele daje na dobrą sprawę. No ale dobra, powiedzmy. A, ale dobra. I w sumie teraz jeszcze, dobra, mamy leczenie i mogę teraz albo go walnąć, albo jeszcze jeden rzut zrobić. To weźmiemy go za pięć. Bo w sumie ten rzut i tak mi niewiele da. Co najwyżej mógłbym go walnąć za sześć maksymalnie, ale mógłbym też go walnąć za cztery, trzy, dwa, jeden. Co mi się troszkę nie kalkuluje, jakby nie patrzeć. W porządku. E, no nie mam żadnego heala ani tarczy. To jest taki troszkę, rzekłbym, e, problem. Mógłby być delikatny. siedem. Cholera, może też wzięło go na te jedynki. O, dwójeczkę. No to, to rzucimy. No pięknie. Ej, no i teraz tak, regen. I cyk. I po robocie. No i kurde, i tak to można. Tak to można żyć, mocium panie. Dobra, jest nice. Tu możemy jakiś upgrade. Tu możemy też zrobić tak. Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. Eee, cztery obrażenia. Tutaj mamy zwiększ zasięg jackpota o dwa. Tu mamy mechaniczne ramię. To można zrobić, bo te jedynki czy coś, to można by było. Szczerze, ulepszmy to. E, tak zróbmy. Mamy Aurorę i Aurora nas kieruje do tutaj, natomiast ten cowboy nas kieruje do heala. Tak czy inaczej będę musiał dwóch pokonać bez heala. Dobra, idźmy na Aurorę. Idźmy na Aurorę póki co, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ona tam ma chyba co chwilę inną pogodę, więc tu jakieś damage i co pięć, dobrze. A jak sześć dodam, jeszcze się zmieszczę, a teraz już nie. E, w porządeczku, za pięć, tu na w razie czego możemy to zrobić. Dobra.
No okej, w porządeczku. I za szósteczkę. Może być. szesnaście. Nie jest dobrze i nie jest źle. Yy... Okej, zrobić w ten sposób, czyli osiem i dwa podpalenia. Okej. W porządku. Dobra. Za czwóreczkę możemy walnąć. Okej, zróbmy w ten sposób. I zaraz ten, zaraz jakby ona mnie tutaj strzeli w ryj. Więc to mi da autorzut, to ją jakoś tam uleczy. Spoko. I znowu ładuję w te podpalenia. O Jezu, no. Co to jest za sześć? Jeszcze raz mogę, ok. No i teraz mogę wziąć autorzut, więc zróbmy tak. Teraz weźmy autorzut. Cyk. Chociaż tak szczerze mógłbym wziąć oszustwo. Dostałbym tego jackpota, a w następnej turze tak, to by było zdecydowanie lepsze. Czyli dałem dupy. Dobra, to nic. Zróbmy w ten sposób, cyk. Tu możemy walnąć po prostu za jeden i to się w ładny damage przerodzi. Tu możemy walnąć szczęśliwy strzał, zrobić w ten sposób. O nie, miałem dwie umiejętności jackpotowe. O Jezu, Michał. Ależ to jest, ja to przypłacę i to nieźle, nie? Ależ to jest masakra. Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Dobra, rozwalmy ją, jest ok. szesnaście, ja pierdzielę, mogłem mieć... O, ależ no mogłem się jeszcze o trzy uleczyć. No to niby nie jest dużo, no trzy H P, ale jednak mieć te trzy H P więcej, a nie mieć, odwróć kostkę na drugą stronę, nie. Mieć, a nie mieć to jednak jest spora różnica, no. Idźmy na tego kowboja. Zobaczymy, co mi to da, aczkolwiek kurde się boję, tak szczerze. On ma straszne, strasznie duży damage on generuje. Jest git. E, mogę dwóch umiejętności użyć. I tak szczerze, tutaj to chyba będę używał regeneracji zawsze. Myślę, że możemy walnąć tak. I teraz możemy zrobić tak i walnąć tak. Jest git. Za szesnaście troszkę się uleczyłem. Cholera, wyrzuci dwie szóstki. Jezu, on nie walnie za dwanaście i to zmarł. Tak szczerze, nie wiem, jak ja mam to zrobić.
Muszę liczyć bardzo na to, że on nie dostanie teraz szóstki, nie? Bo nie jestem w stanie mu... W żaden możliwy sposób nie jestem w stanie go cholera dobić. Zostanie mu trzynaście. On ma dwie szóstki, no nie wierzę, no po prostu nie wierzę. No i jeszcze może jedną szóstkę użyć na generowanie, no właśnie, kolejnych dwóch. No to przecież to się w dupie nie mieści, no. Oh, shit, man. Dałem dupę na tej aurorze, no w sensie nieuleczenie się wtedy przy... Ee, no, przy podwójnym jackpocie nieulepszenie się, jak mogłem... trzy H P, jakbym teraz miał o te trzy H P więcej, no nie wiem, teraz może by mi to nic nie dało. Drukarka się czyści, nieważne, ale może wcześniej. O Jezu, no. W każdym razie to nieuleczenie się to tragiczny misplay, także e, wniosek z tego taki, że trzeba myśleć zawsze, no. Tak czy inaczej, dziękuję ślicznie, do następnego razu, do usłyszenia, do zobaczenia. I no cóż, no, no to trzeba wierzyć tylko, że będzie lepiej, e, prawda, i, i że nie dobijemy tym robotem em, przy czwartym wyzwaniu, jak przy trzecim e, u błazna, prawda. No, także dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego, cześć, papatki.